Cześć kochani, witam was serdecznie w nowym odcinku. Znajdujemy się w miejscowości Cutie i tak jak obiecałem, mam dla was gościa, króla włoskich wykopek, Janek z kanału Żyj z Pasji. Cześć Janek.
Witam serdecznie, cześć.
Janek, na wstępie powiedz nam troszkę o sobie.
Moje życie wyglądało standardowo, jak w większości ludzi, czyli liceum, potem studia, po studiach nie mogłem znaleźć roboty i zastanawiałem się, co tam mam zrobić w życiu. I mówię, kurczę, tak zawsze lubiłem sport i wybrałem drogę sportową. Zacząłem pracować w Decathlonie na Targówku, najpierw jako sprzedawca, później jako lider sportu. Po prawie 5 latach pracy, mimo awansu, mimo jakiejś tam podwyżki, stwierdziłem, że spróbuję zrobić coś w życiu, co sprawia mi największą przyjemność, z czego wszyscy się śmieli. Jak opowiadałem ponad 5 lat temu, że chciałbym podróżować po Europie, może nie Fiatem Doblo, a czymś większym, chciałbym żyć z poszukiwań i z YouTube'a, to nawet jak teraz o tym mówię, to takie lekkie dreszcze mam na rękach. W ciągu ostatnich 5 lat spełniłem wszystkie swoje takie mikromarzenia, bo to nie były jakieś marzenia górnolotne, ale duży camper van, podróże na praktycznie cały etat, jakieś tam utrzymywanie się właśnie z poszukiwań, z podróży. No i tym się teraz ogólnie zajmuję.
A czy pamiętasz w ogóle moment, w którym stwierdziłeś, ten Decathlon to nie jest dla mnie, że po prostu chcę to zmienić? Pamiętasz, jaki to był impuls, co cię do tego tak najbardziej pchnęło?
Oglądałem sobie Odyna, widziałem, jakiego życie się odmieniło dzięki YouTube'owi. Wiedziałem w tamtym momencie, że mój kanał jest bardzo mały i że praktycznie graniczyłoby to z cudem, żebym taką samą ścieżkę mógł obrać, ale pamiętam, że w momencie podjęcia tej ważnej decyzji o odejściu z firmy, to taką iskierką zapłonową była właśnie postać Odyna.
To był taki impuls, czy jednak to był długofalowy plan, do którego się przygotowywałeś?
Wiedziałem jako poszukiwacz, ile jestem w stanie zarobić mniej więcej w tamtych latach, to był rok 2020, czerwiec, 30 dokładnie jak odchodziłem. Wiedziałem, jak to wygląda ze strony poszukiwań. Odkąd zacząłem pracować w Decathlon, kupowałem akcje firmy i jaką pulę gotówki na odejście razem z premią, razem z tymi wszystkimi akcjami, jakie sprzedam, na czym stoję. I wtedy wyglądało to w ten sposób, że mówię, okej, odchodzę i mam na pół roku, jakbym nie pracował, nic nie robił, mogę pół roku działać. I w te pół roku zacząłem właśnie dużo nagrywać filmów, dużo więcej niż wcześniej, bardziej się przykładać. Poznałem wielu youtuberów, którzy też pomogli mi z tym kanałem troszeczkę. W tamtym konkretnie momencie wiedziałem, że pół roku mam na spróbowanie czegoś, żeby miało to ręce i nogi. Był strach, była niepewność i ekscytacja, że okej, zrobiłem taki krok, co dalej?
Do jakiego auta się przeprowadziłeś?
W wieku 22 lat kupiłem Fiata Doblo z silnikiem 1.2, 65 koni. To był rok 2012. Wtedy nie wiedziałem w ogóle, że jest coś takiego jak van life. Po prostu wiedziałem, że chcę mieć auto, w którym się wyśpię i będę poszukiwać. I wtedy nie miałem nic w tym aucie. Nie miałem kuchenki.
No właśnie, jak wyglądał ten setup tego auta?
Tak, setup wyglądał tak, że na początku wyciągnąłem siedzenia tylne. Tam był taki próg na tych siedzeniach 10-centymetrowy, więc miałem 1,50 m, 10 cm, 30 cm Taki dół na nogi pasażerów. Musiałem to jakoś wyrównać, więc na początku kupiłem w Castoramie styropian, wziąłem stare prześcieradła od mamy, opszyłem po ten, wyrównałem powierzchnię i w zasadzie nawet nie miałem materaca wtedy. Jakieś dwie kołdry, śpiwór cienki, bez kuchenki gazowej, bez solarów, bez niczego. Zainwestowałem w Minelab Excalibura 2. Kupiłem od wujka za 5000 zł i była sytuacja taka, że miałem 2000, mówię, masz wujek 2, a w 3 zarobię i pojechałem w listopadzie na 2 tygodnie na poszukiwania przy -5 spałem, no wspaniały czas.
Ile podróżowałeś tym Fiatem Doblo?
Fiatem Doblo nawet do roku 2024, mimo że już miałem Fiata Ducato, ale chciałem specjalnie dla widzów na kanale i wszystkim pokazać, że mimo że mam już auto dla mnie bardzo luksusowe, to jednakże nie zmieniło się coś takiego we mnie, że potrafię wsiąść w małe auto, potrafię, nie wiem, wziąć śpiwór na plażę i dalej funkcjonować.
To Janko, skończyłeś przygodę z Fiatem Doblo, przeniosłeś się do jego większego brata. Ile ci zajęło znalezienie bazy, wybudowanie go, bo budowałeś sam i jak to zmieniło w ogóle standard twojej podróży?
Pierwsze co, jak uzbierałem finanse, miałem 30 tysięcy budżet. Zgłosiłem do firmy, która zajmuje się sprowadzaniem aut z zagranicy. Mówię, słuchajcie, busa na kampera taki i taki z klimatyzacją. Czekałem 4-5 miesięcy, zero ofert, nic ciekawego się nie trafiało. I któregoś dnia mój widz Mikołaj z Tczewa, którego serdecznie pozdrawiam, Mikołaj podesłał mi właśnie ofertę z Elbląga tego Fiata Ducato. Zadzwoniłem, okazało się, że mam znajomego, który ma znajomego mechanika w Elblągu, sprawdził mi to auto. Naprawdę dobry egzemplarz trafiłem, z tego się bardzo cieszę, bo już został mocno przetestowany przez te 2 lata. Budowa zajęła mi łącznie, jakbym tak liczył wszystkie dni, to około 2 miesięcy. Tak patrząc po 8-10 godzin dziennie jakby zliczyć ten czas. A jeżeli chodzi o zmiany, we Fiacie Doblo musiałem siedzenie kierowcy przesuwać do przodu, żeby spać komfortowo. Często tego nie robiłem i spałem skulony. Tutaj łóżko mam dwuosobowe, wygodę, <laughs> mogę się wyciągać, więc pierwsza rzecz najważniejsza, łóżko. Jak jeździłem Doblo, to w takiej Szwecji na przykład kąpałem się w kwietniu, praktycznie to było morsowanie, a nie kąpanie. Tutaj mam prysznic, normalny prysznic. W Doblo miałem 100 amperogodzinowy akumulator AGM, tutaj mam 200 amperogodzin LiFePO4 i solar. W Doblo był 100-watowy, tu mam 400-watowy i z 2,14 metrów kwadratowych na 5,5 się przeniosłem.
Ale wydaje mi się, że też główną zmianą jest to, że w Ducato w końcu możesz stanąć, bo w Doblo nie było takiej opcji.
Tak.
Jeździsz tutaj do pracy, jak planujesz swoje podróże, jak znajdujesz odpowiednie miejscówki, no i przede wszystkim ile miesięcy w roku czujesz, że żyjesz, a ile miesięcy w roku czujesz, że pracujesz?
Jeżeli chodzi o te poszukiwania, to jest o tyle ciężki temat, że jak pracujemy na etacie, idziemy od 8 do 16, wychodzimy, nic nas nie interesuje. Tutaj ja muszę sobie sam narzucać. Widzowie wielokrotnie obserwowali, jak chodziłem wśród dużych fal podczas deszczu, w niekomfortowych warunkach, bo to nie jest łatwa praca wcale te poszukiwania, jak się ludziom wydaje, że znajduję złoto, a za tym jednym złotem są setki godzin, człowiek marznie, Obtarcia, już nie wspominam, jakieś warunki, robactwo, wszystko. Jest to ciężka fizyczna praca, ale znajdź pracę, którą kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia więcej. Ja to lubię. Są momenty, że bardzo męczące, wtedy odpuszczam. Są momenty, kiedy znajduję coś bardzo cennego, wtedy też odpuszczam i zaczynam bardziej relaks, bardziej tak holiday, prawda? Żeby się nie zajechać. Ale też bywa tak, że ogromne ciśnienie, nie idą znaleziska i ja trzeba jednak zarobić, prawda? Ale tutaj dzięki temu, że mam to rozgraniczone, YouTube, poszukiwania, jak nie idą poszukiwania, przyłożę się bardziej do odcinka. Ten YouTube idzie super, to wtedy też nie mam takiego ciśnienia z poszukiwaniami, więc tutaj mam fajnie dwie nogi. Jedna się podcina, to na drugiej stoję.
Tak, to są dwie opcje. A jak znajdujesz miejscówki?
Jak szukam w zbiornikach śródlądowych jakieś zalewy, jeziora, to nie ma tutaj reguły. Po prostu jeżdżę od punktu do punktu i tyle. Nie zniechęcam się, czy są sygnały, czy nie. Zawsze szukam, staram się dokładnie. A jeżeli chodzi o morze, to tak naprawdę w tym roku uczę się. Uczę się tych poszukiwań, analizowania prądów, pływów, jak to wszystko wygląda, to zapiaszczenie, dno macierzyste. Taka prosta rzecz, że ktoś wstanie sobie o 10 pójdzie poszukiwać. Wychodzi, nic nie znalazł i nie wie czemu. A nie spojrzał w ogóle, że są odpływy, przypływy. Jest aplikacja. Na tej aplikacji sprawdzamy sobie, o jakiej godzinie jest odpływ. Jak jest ten odpływ, to zaczynamy szukać godzinę przed i szukamy godzinę po, plus w czasie odpływu. Zazwyczaj te 2-3 godziny są najbardziej decydujące. Bo o co chodzi? Chodzi o to, że ludzie gubią najwięcej, wiadomo, od wejścia na wysokości kostek po szyję, ale też skaczą na głębszej wodzie. Nie mam tam zasięgu, jak nie mam sprzętu do nurkowania. A podczas odpływu woda, gdzie było normalnie potąd, mogę mieć wodę po pas. I dzięki temu zwiększam swoje możliwości. Jeżeli chodzi o wytrwałość, morze mi nauczyło mnie największej wytrwałości w życiu, bo czasami chodzę 4-5 godzin, nic. W tym roku miałem taką sytuację, po 4 godzinach nagle w ciągu 10 minut znalazłem złoto wartości 3000, obrączkę i zawieszkę. Trafiłem na moment wypukany, mamy skałę albo kamienie, to jest dno macierzyste. I na tym jest metr piachu, wszystkie znaleziska, złoto jest ciężkie, idzie na samo dno. I w momencie, podczas sztormu, podczas odpowiednich prądów morskich, jak zabierze piachu, wchodzicie i są sygnały. Czasami jest to kilka metrów kwadratowych i można się nieźle obłowić.
Tutaj jest bardzo dobry moment, żeby porozmawiać o zarobkach. Jakie są możliwe finanse właśnie z pracy, którą wykonujesz?
To jest loteria największa, jaka istnieje. Teraz weźmy. Ostatnie półtorej miesiąca, jak jestem w Italii. Pierwsze 3 tygodnie zarobiłem ponad 8 tysięcy ze znalezisk. Potem w kolejne 2 tygodnie nie zarobiłem 100 euro nawet. Totalna loteria. Czasami bywa tak, że jednego dnia 3000, a czasami bywa tak, że w miesiąc 3000. Ale ogólnie uważam, że osoba, która szuka 4 godziny dziennie, czyli wykonuje pracę na poziomie 120 godzin z detektorem, jest w stanie w każdym państwie na świecie zarobić na taki skromny, podstawowy vanlife, czyli kwotę około 3000 zł.
No a jakie masz najlepsze Osiągi, jeżeli można wiedzieć?
Najlepsze osiągi to ponad 10 tysięcy, ile dokładnie ciężko powiedzieć, 10, 12, coś takiego w ciągu miesiąca.
Okej, to liczmy w gramach złota, jakiego ci się udało, albo nawet srebra, bo to jest, wiesz, bardzo interesujące. Jaki jest taki twój najlepszy miesiąc pod względem ilościowym, jaki znalazłeś właśnie metali szlachetnych?
Tak, srebra to pół kilograma, to jest mój absolutny rekord w miesiąc.
Wow, w miesiąc?
Tak, jeżeli chodzi o w ogóle srebra, tak dla porównania, to teraz średnio w ciągu roku znajduję kilogram.
Gdzie?
To jest dużo, dużo naprawdę, jak ktoś kiedyś poszukiwał i znalazł jeden, dwa srebrne pierścionki, to kilogram to jest od groma. Jeżeli chodzi o złoto, mój rekord życiowy to jest 178 gramów w ciągu całego roku. W miesiąc 30, może 40, coś takiego.
Mhm. A jakbyś porównał na przykład z innymi poszukiwaczami?
Znam poszukiwaczy, którzy potrafią zarobić 150-200 tysięcy w ciągu roku, potężne pieniądze, ponad pół kilograma złota, właśnie w takich krajach jak Italia, więc są to już fajne, duże pieniądze. Ja jestem takim poszukiwaczem, który się z tego potrafi utrzymać, ale nie są to wyniki spektakularne, takie jak mam wśród swoich znajomych.
A uważasz, że da się tak żyć na dłuższą metę stabilnie, czy to jest taka zawsze takie balansowanie troszkę?
Był moment w zeszłym roku, gdzie na przykład mój widz Michał w Szwecji zaproponował mi bardzo dobrze płatną pracę razem z mieszkaniem służbowym i wtedy wychodziło tak, że byłbym w stanie miesięcznie około 8-9 tysięcy odkładać. Jak sobie wtedy pomyślałem, no rok, 2 lata popracuję, odłożę tam ze 150 tysięcy i będzie na podróże i w ogóle, ale wiecie co? Ja stwierdziłem, że tak jak u mnie jest ta niepewność, że nie wiem, ile znajdę, jak pójdą filmy, to mi się bardziej podoba, to mnie bardziej nakręca do działania.
Właśnie napędza cię troszkę, motywuje bardziej.
A jakbym miał na koncie pół bańki, to nie wiem, czy bym tak samo funkcjonował. Dla mnie najbardziej motywujące słowa, jakie miałem w życiu: nie ma możliwości, żebyś podróżował na cały etat kamperem, nie ma możliwości, żebyś otrzymał z YouTube'a z poszukiwań, nie uda ci się, niemożliwe. I to mnie motywuje. Jak właśnie ktoś mówi, nie uda ci się, aha, zobaczmy, a co jeśli jedziemy z tematem.
Dlaczego uważasz, że morze jest najlepszą opcją zarobkową?
W tej chwili, gdzie konkurencja, ilość poszukiwaczy z roku na rok jest coraz, coraz większa, przykład Polski. Mamy jeziora. Jak w jeziorze wejdzie poszukiwacz, przykładowo we wrześniu, już jak ludzie się nie kąpią, wyciągnie 70-80% znalezisk. Wejdzie drugi, trzeci, czwarty, tylko jakiś dobry sprzęt może coś jeszcze tam wychwycić. Wiadomo, nigdy się nie przeszuka idealnie, ale tych sygnałów jest jak na lekarstwo. Morze jest takie, że ja wchodzę, wyciągnę 5 złotych rzeczy, będę tutaj 3 dni, już uznam, nie ma sygnałów, wrócę i jeszcze będę znajdował. Albo ktoś po mnie. I morze jest niezwykłe, bo z dnia na dzień się zmienia to dno. Nie ma czegoś takiego, że ktoś wyciągnie wszystko z morza. Z jeziora może większość wyciągnąć, z morza może stóp przejść i zawsze jest szansa.
Zawsze jest szansa. Odkąd żyjesz z pasji i prowadzisz swój kanał, czy miałeś kryzysy po prostu, że stwierdziłeś, że To nie jest dla mnie, może wrócić trzeba do normalnego życia, czy po prostu zawsze miałeś zaszczepione w to, że może teraz nie idzie, ale los nie świnia, musi się obrócić?
Jak zakładałem kanał na YouTubie 6 lat temu, właśnie nazwałem go Żyj z Pasji, bo taka wizja życia z pasji mi się strasznie podobała.
Oczywiście.
Nie patrząc już na poszukiwania, tylko na sam kanał, momentów zwątpienia, że mi się nie chce, że po co to robię, po cholerę, było nie jeden, nie dwa, kilkadziesiąt w ciągu tych 6 lat. Demotywacja i wszystko, ale później, poznając tak fantastyczne osoby, jak na przykład Bartek, to mnie utwierdziło, że to, co robię, ma jakiś sens. Im dłużej prowadzę kanał, już kwestia finansowa schodzi na dalszy plan. Bardziej myślę o osobach, o kontaktach, o znajomościach, jakie właśnie dzięki kanałowi powstały. To jest dla mnie najcenniejsza taka wartość. Przykład roku 2021-2022. W ciągu całego roku zarabiałem tyle, co rok później w miesiąc. I gdyby człowiek zrezygnował, zdemotywował się, to by nic z tego nie było. I właśnie 2022, 3, 4 to były lata, gdzie z samego YouTube'a byłem w stanie jakoś bardzo skromnie podróżować, co też dla mnie jak jakiś kosmos.
A ile lat temu odeszłeś z Decathlonu?
To jest 2020, 30 czerwca, czyli teraz 5 lat minęło.
5 lat. A co byś powiedział komuś, kto właśnie czuje, że utknął powiedzmy w swojej pracy, której nie lubi i boi się wykonać tego pierwszego kroku do takiej niezależności, żeby po prostu żyć swoimi marzeniami i podążać za nimi?
To nie są moje słowa, tylko bardzo bogatych ludzi. Ich metoda, którą ja też wykorzystałem w swoim życiu. Pracujecie w firmie, która nie sprawia wam żadnego fanu. Siadacie któregoś wieczoru i wypisujecie na kartce 5-10 rzeczy, które najbardziej kochacie robić w życiu. Totalnie najważniejsze. Zostawiacie to. Następnego dnia wstajecie, patrzycie na tą kartkę i wybieracie jedną, dwie, trzy rzeczy, które są takie dla was najważniejsze. Naprawdę tak. To przed samym sobą musicie wtedy odpowiedzieć, co z tych 10 naprawdę jest takie naj, naj, naj. I wtedy do każdej z tych rzeczy wypisujecie wszystkie możliwości, jakie istnieją, jakie wam przyjdą do głowy, jak można z tego zarabiać. W jaki sposób to, co wam sprawia przyjemność, może przynieść pieniądze. I wtedy macie przed samym sobą czarno na białym. Wybrałem to, mogę robić w ten sposób. Ja tak zrobiłem z kanałem z poszukiwaniami. Wybrałem tych rzeczy dużo więcej. Śpiewanie, armwrestling. Choć wiedziałem, że ze śpiewania nie zarobię, z armwrestlingu nie zarobię, że to jest tylko przyjemność, ale wiedziałem, że YouTube jest dochodowy, wiedziałem, że poszukiwania są dochodowe, no i wszystko było. Zmiana auta, więcej podróży, inwestycja w to. To jest taka moim zdaniem złota metoda, więc jak wam się nie podoba robota, usiądźcie przed samym sobą, zastanówcie się na spokojnie, to jest ważna decyzja i wtedy sami znajdziecie tą odpowiedź.
Czujesz się wolnym człowiekiem w tym momencie, wykonując to, co robisz, żyjąc tak, jak żyjesz?
Nikt z nas nie jest wolny i nigdy nie będzie w tym systemie, w tym życiu.
No niestety.
Jest zawsze odgórnie narzucone, że musimy mieć pieniądze, żeby funkcjonować, a żeby je zdobywać, musimy coś robić tak czy inaczej, żeby po prostu robić to, co robimy i to nam zabiera wolność. Metodologia zarabiania pieniędzy w tych czasach jest olbrzymia. To, co ja teraz robię, daje mi dużo większą wolność, czyli powiedzmy tego czasu takiego wolnego, niż to, co robiłem kiedyś. Czas, który potrzebuję na poszukiwania i na YouTube'a, to jest powiedzmy połowa tego, co jak pracowałem na etacie. Tak jak dużo osób mówi, Janek, wyszedłeś z systemu. Wyszedłbym, jakbym znalazł 10 kilo złota i nie prowadził firmy. Wtedy bym wyszedł całkowicie. Teraz jestem w tym systemie, są miesiące stresujące, jak ZUS, księgowa, wiadomo. Jest to swojego rodzaju wolność, ale no nie do końca, nie?
No.
Nie mogę powiedzieć, że całkowicie. Czuję się na pewno bardziej wolny niż jak pracowałem sztuczne światło i robienie tych samych czynności non-stop, ale nie jest to całkowita wolność, nie? Nie mógłbym tak powiedzieć.
Na koniec jakiś przekaz dla naszych widzów? Coś, co mogłoby ich zainspirować?
Każdy człowiek jest wyjątkowy, nie ma drugiego takiego człowieka na świecie. Pamiętajcie o tym, jak będziecie mieli jakąś chwilę zwątpienia w życiu, pomyślcie, bo jedno jest życie i ten czas mamy od punktu A do punktu B i w tym systemie, który jest narzucony, że najpiękniejsze lata mamy spędzić na pracy, a moment emerytury, gdzie człowiek już nie ma siły na nic i nie każdy dożyje w ogóle emerytury i że wtedy ma być ta wolność. Moim zdaniem powinniście się zastanowić, co zrobić, żeby te najpiękniejsze lata jednak robić to, co kochacie. Kiedyś oglądałem Niemców w kamperach i mówię, na emeryturze fajnie by było, bo miałem wpojone przez lata, że musi być emerytura, musi być ta wolność po 65 roku życia. A spróbowałem wcześniej i to była najlepsza decyzja w życiu. Także polecam sprawdzić po prostu wszystko, co jest możliwe, żeby w tych najpiękniejszych latach spróbować przynajmniej robić to, co się najbardziej wam podoba.
Proszę Państwa, to był Janek z kanału Żyj z Pasji. Janek, dzięki za rozmowę.
Bardzo serdecznie dzięki.
No. Właśnie pożegnaliśmy się z Jankiem i ruszamy w głąb Apulii. Zapraszam Was do kolejnego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Na razie!